Witam gorąco z gorącego Meksyku, a dzisiaj zagramy sobie nowymi kartami na pobudzeniu. Będziemy grali również z pobudzeniem. Zobaczymy, która talia jest lepsza. Ogólnie no to jesteśmy po właśnie drugim streamie. Chwilę temu skończyłem. Teraz nagrywam na YouTube'a te filmiki. No i mam nadzieję, że się wam spodoba. Zapraszam was na kolejnego streama, który odbędzie się w sobotę. I bardzo dziękuję za tym, którzy byli razem ze mną na tym streamie. A teraz tak. Moja talia, którą złożyliśmy. No dobra, Elfia Prorokini out. Fajnie, że to mamy. Fajnie, że to mamy. Zaklinaczkę też. Okej. Mamy torkę. I bardzo mnie to cieszy, bo torkę jednak jest bardzo mocny.
Toż to okazja, król złoty.
Okej. A my tego zablokować nie możemy. Za to mogę to zbić lawiną Beckera. Bardzo fajnie. Moja talia jest nielojalnościowa. Najpierw próbowaliśmy zrobić taką lojalnościową. No ale niezbyt dobrze to szło. Potem wrzuciliśmy Sirocco, lawinę Beckera i moim zdaniem ta talia robi chore punkty. <laughs> Naprawdę jest mega mocna, zresztą za chwilę zobaczycie sami. Jest czarodziejka.
Esea derien envoiblafana.
Dobra, no to czarodziejkę możemy sobie zablokować.
Mam złe przeczucia.
Okej. Dlaczego nie rzucam przemytnika? No bo pewnie by mi go przesunął i zbił. Dlatego na razie coś kontrol nie gramy, a za chwilę będę mógł rzucić jak najbardziej tego przemytnika. Przemytnika i tlinę. Oczywiście wszystko mam nadzieję, że idzie w torkę. I tlinę na pewno, a to będziemy chcieli rzucać w torkę. Dlatego, no bo torkę będzie dawał nam po prostu kolejne wzmocnienia na inną jednostkę.
Nadchodzi czas białego zimna i białego światła. Nie ma szmalu, nie ma towaru.
W sensie... Aj, nie udało się. W sensie tak, rzucimy Itlinę, wzmacniamy jego, no to on wzmacnia nam jeszcze inną kartę. Teraz możemy to zobaczyć, proszę.
Oto nadchodzi wiek miecza i topora.
Rzucamy w torkę 4 punkty i on jeszcze daje na... O, akurat na Sheldona, super. Super, bardzo mnie to cieszy. Ta karta, chcę ją użyć, tylko że no problem jest taki, że wzmocnię najbardziej skrajnie prawą kartę w ręce, czyli Simlasa. No i tego nie chcę robić, nie? Tego nie chciałbym zrobić. No cóż, mam nadzieję,
Za wolno, już jesteś martwy.
że w ten sposób będziemy mogli to ogarnąć. Ewentualnie Simlasa za chwilę rzucę. W sumie mogę go rzucić bez problemu. Rzucę go w krąg życia.
Przeciwnik spasował. Wygraliśmy na równych kartach. No to kurde, wygląda to już pięknie. W takim razie serio to wygląda zajebiście. Okej, Elfia Prorokini. No tutaj... Ta magiczna kula niby dobra, ale z drugiej strony no to wymieńmy. O, i to mi się bardzo podoba. Super. Dobrze, w takim razie ja sobie też zużyję pobudzenie raz. Wzmocnimy sobie torkę. A, wszystkie sobie wzmocnimy po prostu. Karty. Tyle, że teraz wzmocnienie idzie na torkę i on jeszcze wzmacnia nam bardzo ładnie, bo akurat Sheldona, więc to mnie cieszy. No i dobra. Zagrajmy tak. To raczej mój plan na tą gierkę będzie wyglądał w sposób taki, że wzmocnię jak najbardziej się da tylko Sheldona oraz Torkę i będę chyba pasował. No chyba, że będzie bardzo dobrze, no to wtedy byśmy mogli ten.
Obrodziło tej wiosny i w następnej też obrodzi. Już moja w tym głowa.
Teraz tak, teraz ja bym mógł zagrać lekcję przyrody teoretycznie. Ale zagramy sobie... Nie no, kurczę. Dobra, zagramy sobie.
Iluzja, powiadasz. Nie widziałeś jeszcze, co potrafię.
Zagramy sobie tak. No najwyżej zużyjemy Simlasa w ten krąg. O! Okej.
Ty sobie kurwa kpisz, kocimiętka zamiast koron?
Okej, i to mnie cieszy bardzo. Tak, czarodziejka. Super, mamy zaczepkę. Mamy tak, uderzenie.
Stokrotkę z dolin!
I teraz możemy rzucić Simlasa.
Masz ponad 200 lat.
No i pewne punkty.
Się na nie więcej niż 100.
Oczywiście tutaj. Pięknie. Pięknie. Teraz to Sheldon. Sheldon to jest duży, duży chłopiec. Oj, pięknie, jak on się wzmocnił. No i właśnie, nasz przeciwnik wyszedł. Zagramy sobie w takim razie kolejną gierkę. Także lecimy. W następnej grze zagramy sobie przeciwko potworom. To potwory sławne.
Miejmy to za sobą.
W całym tym dodatku chyba. Najbardziej grywane na samym początku. No i mocne, bardzo mocne. Mamy tak. Mamy Sheldona, mamy Torkę. To już wygląda pięknie, ale nie mamy w ogóle żadnego przemytnika i to mnie akurat, no, boli.
Elfia prorokini do wywalenia. Dobra, to jest spoko. No ale jeden przemytnik chociażby się przydał. Mamy przemytnika, dobra. <laughs> Ciekawe ile przeżyje, no ale to już musimy sobie trudno poradzić. My też gramy bardzo dużo tych kart specjalnych, nie?
Poddaj się, oszczędzisz mi czasu!
Okej. Spoko, no tutaj od razu odpowiedź na to. Ładnie. No na Ciri, no to trzeba szybko zagrać. O, teraz by zagrał, patrzcie, obrońcę. A jakby zagrał na początku obrońcę, no to by tego nie było. Dobra, teraz my tak. Zagramy sobie ją, dlatego ponieważ on będzie grał na pewno Nitrala, więc mam nadzieję, że będę miał jak przesunąć tego trolla.
Iluzję uprawiasz. Nie widziałeś jeszcze, co potrafi.
No i Nitrala zbić będę musiał. Romancja. Dokładnie, jest ten Nitral. No i teraz pytanie. Mamy jak przesunąć. Dobra, to jest ok. W takim razie jest w porządku. I ten przemytnik cały czas nam... Nie mogę go zagrać, nie? Trzeba sobie najpierw poradzić tutaj z talią przeciwnika. Ale jednak on będzie dużo kart specjalnych grał. My też mamy jak sobie z tym poradzić po prostu. Więc to nie jest najgorsze.
Toż to okazja, królu złoty.
Dobra. Okay, no nieładnie, że w to akurat. Wolałbym w coś innego. Wolałbym w tego torkę. Okej. A, bo jest ten troll. A. Dobra. Okej. No, tutaj ładnie. I co teraz robimy w takim razie? Mogę zagrać to, ale... No zagra smoka i tyle z tego będzie.
Ja chyba zaryzykuję. A dobra, jest czarodziejka. Jest czarodziejka. To nie jest najgorzej.
Starczy mi czarka wody, by cię utopić.
Nie jest najgorzej. Oby tylko nie zginęła. Oby ta zginęła. A, no tak. No ale my mamy nawet dobrą tą sytuację. Chyba możemy spasować. Raczej tak. No serio, plus jest taki, że gramy jednak karty, no dużo kart specjalnych. Już ten Sheldon, jeśli się trochę ogarnie, to będzie większy, nie? Okej, i mamy przemytników. I to jest zajebiście mega. Lawina Beckera, no. Kurde, mi się wydaje, że i tak przeciwnik będzie pasował. No ale zostawię. Bo w razie czego jesteśmy mega przygotowani. Okej, gramy. Gramy, no, oczywiście.
Przestań z
Okej. Okej, dobra. Teraz tak. No zobaczmy, co mi się tutaj trafi. Sheldon. Okej. To. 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 Oczywiście drugi raz. Też sobie zużyjemy. Tak, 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 tak. I tak. Dobra, i teraz dwa razy jeśli przesunę, to to będzie pięknie, nie? Jest! Mamy to. Wygląda to bardzo dobrze, nie? Wygląda to mega dobrze. Pięknie. Poradzimy sobie w takim razie. Przeciwnik nie wytrzymał. Chciał za szybko zagrać, no i widzisz. I przywołał mi zajebiste karty.
Złoty smok!
Okej.
KSM! Zawrzyj gębę, człowieku!
Dobra.
Ciekawe, czy on spasuje. Jest pas. Okej. Teraz co jest lepsze? Wydaje mi się, że wzmocnienia jednak. Wydaje mi się, że tak, więc zagram sobie... O, zagramy sobie.
Nie brak mi kociej gracji, a jakże!
Okej, nawet na 8 ten przemytnik się wzmocnił. Chyba wygraliśmy to. A tak. No za szybko przeciwnik zagrał ten sabat. No, Simlasa muszę dostać. O nie. O nie. Ani Itliny, ani Simlasa. Kurczę, porażka. No dobra. Zacznijmy sobie od przemytnika.
To jak? Robimy interesik?
Ja się raczej nie muszę obawiać, tak czy siak, nie? Wydaje mi się... A czekaj, my mamy Simlasa, tylko że mamy jak zagrać w Simlasa? W sensie mamy jakiś... Nie, nie mamy chyba. Więc chyba nie opłaca się Simlasa grać i bardziej opłaca się Itlinę, jak on będzie na 10. Okay.
Nie ma piękniejszego miejsca niż Dolina Kwiatów.
Tutaj, tutaj, tutaj. Aj, no niestety. Okej, pasożyt, spoko. Teraz mamy tak. No i oczywiście wzmocnienie idzie w torkę. A torkę daje wzmocnienie. No okej, na Sheldona. Znowu na Sheldona. No i spasował, no. Mogłeś dać mi pograć, co? Dobra, no. Kolejną grę mamy za sobą, no i jeszcze zagramy jedną gierkę. No i w następnej grze zagramy sobie ze Skellige, z zajebistym Skellige.
Duma to wszystko, co nam pozostało.
Uwielbiam tę Skellige i na pewno od razu jak skończę grać tym dekiem, to idę nagrywać Skellige. Jest to coś pięknego, co się dzieje tam, nie? Ale dobra, na razie skupmy się tutaj na gierce. I tak, magiczny wstrząs, półmagiczny wstrząs, magiczna kula out. Mamy przemytnika i mamy Dunkę, super. Ty no, mamy dobre te karty. Mamy bardzo dobre. Dobra, zostawmy tak.
Dobra, to tak. My zagramy na początek przemytnika.
Toż to okazja, król złoty.
Oczywiście go sobie wzmocnię. Dobra, wzmocnienie na Dunkę. No teraz Dunkę od razu zagramy. Potem się rozstawimy z zaklinaczką. Albo może najpierw czarodziejkę, zaklinaczkę. No i potem jakieś kręgi i tak dalej. Okej.
Jedyny dobry dłan to martwy dłan.
Okej, no już tutaj widzę. Będzie ciężko. <laughs> Zobaczymy. Dowór.
Jeśli trzeba, to pomogę.
Okej. Szkoda. Trudno.
Obrodziło tej wiosny i w następnej też obrodzi.
To zaklinaczka w takim razie.
Już moja w tym głowa.
Eldona, ale w torkę dawaj. Okej.
Napełnij nas gniewem.
Zarówno moje zaklęcia, jak i martwi dłan użyźniają tę glebę.
Okej. Spoko, no ładnie, ładnie. Teraz już mogę zagrać chyba czarodziejkę.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
Okej. Dobra, zagrajmy sobie tą czarodziejkę.
Iluzja, powiadasz. Nie widziałeś jeszcze, co potrafi.
No i mam nadzieję, że będę mógł przesunąć tego kapłana. Albo uderzyć za 5. Jakby uderzyło za 5, no to mogę dobić kręgiem życia, nie? Syna. Okej. Aj, no nie mam. Nie mam, więc mogę go jedynie przesunąć. No trudno, zrobimy tak. Przesuniemy go.
Nie ma piękniejszego miejsca niż dolina.
No i zagramy krąg. Tylko w krąg zagramy w... Nie wiem, czy w tą meluzynę grać krąg. Zagramy w kapłana.
Obrodziło tej wiosny i w następnej też obrodzi.
Kurde, nie, no najgorzej.
Już moja w tym głowa.
Wzmocniło najgorszą kartę. Znowu wzmocniło najgorszą. Trzeba się tego pozbyć szybko, tylko nie ma kiedy.
O. Ej, te wzmocnienia nie idą w ogóle.
Morszczynka przesyła pozdrowienia.
Okej. Dobra. Teraz tak. Teraz tak, to się... On musi jeszcze dograć kartę. Jeszcze mamy jednego przemytnika. To bym zostawił. Dobra, spasujmy. No on też będzie musiał... Musi zagrać kartę. Nie zagrał, dobra. Dobra, czyli wygraliśmy. Zapomniał chyba, że ma krwawienie. Albo myślał, że ten deszcz się aktywuje, jak spasuje. No ja też tak myślałem na streamie. Też się pomyliłem. Okej. No i dobra, możemy zagrać tą Itlinę, albo... Kurde, no nie wiem. Rzućmy na razie jego.
Za wolno, już jesteś martwy.
Zapomniałem pobudzenia. Trudno. Trudno. Ale w sumie nie jest to ważne, bo nie chcemy... Ja chyba nie chcę grać na 2-0. Ja raczej dogram w te karty i będę pasował. Więc... Ja raczej tutaj dobiorę jednostki, no chyba że Sirocco będzie. Zobaczymy.
Ta wiadomość jest przeznaczona dla Fulmara i tylko dla niego.
Okej. No tutaj Beckera możemy zagrać. O. Osjaren będzie do zablokowania. Nie wiem, czy on gra Dagura, bo moja wersja ma Dagura. Jeśli tak, no to zablokowanie w Dagura zajebiście.
My tam możemy grać. Tam się nic nie stanie.
Obetniecie mi ręce, to będę wtedy gryzł!
Okej. Okej, czyli co? Zagramy sobie teraz tak. Kurde, albo nie tak. Nie, nie, nie. Zagramy sobie tą Itlinę i mam nadzieję, że nie w Siaran, nie? Tylko nie w Siaran.
Nadchodzi czas białego zimna i białego światła.
Dobra, dobra. Zajebiście. Ryzyko się opłaciło. No to teraz krąg życia jeszcze. Okej. No oczywiście w Siaran. Szkoda. No ale dobra. Mamy też zablokowanie, mamy uderzenie mega potężne, bo on wchodzi za 7 punktów. Uderzenie w sensie. Plus 13 ma, nie? Czyli za 20 punktów teraz jest ten Sheldon. No a jeszcze będzie większy. Jeszcze pobudzenie nam zostało, plus może Torque da 2 razy buffa na właśnie tym Sheldonie. Może też jakoś jeszcze go wzmocnimy. No zobaczymy. Okay.
Rozpal nasze
Oneiromancja, spoko. Spoko. Wydaje mi się, że to jest już pas. Raczej tak. Raczej tak. Czyli sześciopunktowa runda. No dla mnie spoko. Przeciwnik nie przegrał na równych kartach. Znaczy, no, przegrał pierwszą rundę na równych kartach, ale udało mu się zachować tą kartę jedną. O kurde. O nie. Ale dobrałem, nie? Ani tego, ani tego. Mega słabe dobranie. No trudno, musimy polegać w takim razie na tym.
Modron Freya jest cierpliwa, ale zniewag nie wybacza.
Kurde, mega słabo, serio.
Napełnij nas gniewem.
Okej.
Kurde, no szkoda. Ale za to ta Ciaran to jest strasznie duża. Nie, nie, nie. My zagrajmy sobie przemytnika.
Nie ma szmalu, nie ma towaru. Czego potrzebujesz?
Okej, błogosławieństwo. Okej.
Kedlin Bananen.
Okay. To bije za 10. Brakuje mi trochę do zbicia tej meluzyny. Okej. Może za chwilę będę mógł ją zbić. Zobaczymy. Kurde, no Sheldon zajebisty. Okej. Serio? Serio, no dobra. No nie jest to Elfie Trapper w takim razie.
Urośnijcie, moje piękne, wysoko powieje.
Kurde, i Ciara się wzmocniła. Dobra, ale i tak ten. I tak tego Sheldona chyba mogę zużyć. Tak, jest za 11. Ma ile? 10, aha. To skoro to ma 10, to jeszcze nie.
Ludziom nie można ufać.
Dobra, ładnie. No tutaj. Z Sheldonem dlaczego czekam? Dlatego, że on może zagrać tą nową kartę. Kurde.
Brudną rzeką jest człowiek.
I przywołać z powrotem tą meluzynę. Okej. To ładnie. Też, kurde, no szkoda mi zagrywać. Nie no, Fulmara nawet mi się nie opłaca tego zagrywać. Nie opłaca mi się. Tu, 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 tu. Zagramy tutaj. Też obojętne.
Tarzy są niby mądrzy, ale o rolnictwie nie mają pojęcia.
Chyba i tak to wystarczy. Zobaczymy, ale I tu jest ta nowa karta. Okej. Chyba... Patrzmy. A nie, jest narzeczona morza.
Morzu poślubiona i jego bogini.
Okej. Ładnie, ładnie, ale dałem radę. Dobra. Także tak się prezentuje moja talia. Jest giga mocna. Strasznie mocna, ale brakowało... No moim zdaniem brakło na przykład tych przemytników i tak dalej. No mogłoby to być lepiej, nie? Nie dobrałem Simlasa raz i tak dalej, i tak dalej. Dwa razy chyba nie dobrałem Simlasa. W każdym bądź razie prezentuje się talia w ten sposób. Link znajdziecie w opisie. No i dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam również na mojego streama w sobotę na Twitchu o godzinie 20. No i lecimy.